Hej, hej, jak się macie? Dzisiaj znowu przyjrzę się figurkom S H Figuarts Dragon Ball podesłanym do recenzji przez lenguuu. Jeszcze raz bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Zdecydowałem się machnąć dzisiaj prezentację postaci z tak zwanego przeze mnie tieru B. Nie żebym uważał ich za jakichś gorszych czy coś, bardziej chodzi mi o to, że niektórzy bohaterowie debiutujący jeszcze w oryginalnej pierwszej serii Dragon Ball z czasem byli mocno odsuwani na dalszy plan i mało wykorzystywani. I to właśnie stanowi dla mnie taki tier B w tym świecie. Jest kilku takich mocno z czasem drugoplanowych bohaterów, co oczywiście nie oznacza, że nie mają oni swoich fanów. Jak widać, figurki powstały i na pewno znajdą swoich odbiorców. A jako że znalazły się w podesłanej mi paczce, skupimy się dzisiaj na takich właśnie nieco pominiętych postaciach. Przed wami S H Figuarts, Dragon Ball, Yamcha oraz Tien Shinhan i Chiaotzu. Wszystkie te postacie debiutowały jeszcze w oryginalnej serii Dragon Ball, czasy przed Zetką, Super Saiyanami, Vegetami, Freezami i innymi tymi motywami, które teraz, tak mi się przynajmniej wydaje, są najbardziej kultowe dla fanów D B. Ale te stare, oryginalne smocze kule też miały swój urok, tylko trochę inny. Yamcha, drobny rozbójnik, później oddany przyjaciel Goku i członek grupy wojowników broniących ziemi, Tien Shinhan, mistrz walki, również obrońca ziemi, potomek rodu Trójokich oraz jego przyjaciel Chiaotzu, niski posturą, ale obdarzony talentem do telekinezy. Bohaterowie zostali tutaj uchwyceni w stylówkach z Android Saga. Gwoli ścisłości, Chiaotzu nie jest osobno sprzedawaną figurką, został dołączony do Tiena jako akcesorium. I w sumie bardzo dobrze, osobne wydawanie takiego knypka byłoby skokiem na hajs. Pozdrawiam Grogu ze Star Wars Black Series. Obie większe figurki są satysfakcjonująco ciężkie, nabite plastikiem, można powiedzieć. Szczególnie wyróżnia się na tym polu Tien, który jest trochę bardziej masywny, przypakowany od szczupłego Yamchy. Podoba mi się poważne spojrzenie podstawowej twarzy tego bohatera, bardzo mu licuje. Co do charakterystycznego dla niego trzeciego oka na czole, muszę przyznać, że jako Dragon Ballowy laik zawsze myślałem, że to był tylko taki tatuaż, a później się dowiedziałem, że to prawdziwe trzecie oko. Okej, człowiek uczy się całe życie. Ogólnie spoko facjata, aczkolwiek tak porównując ze screenami z anime, odnoszę wrażenie, że głowa jest odrobinę zbyt okrągła, taka piłkowata wręcz. Nie zawsze rzuca się to w oczy, ale odnotowuję po prostu fakt. Tien na pewno wygląda świetnie, gdy patrzy się spod łba, bo takie badanie przeciwnika, można powiedzieć. Ładnie oddano również nieskomplikowany strój bohatera, no i uwagę przykuwa na pewno przecinająca pierś blizna, której dorobił się po walce z Tao Pai Paiem. Jest to zagłębienie w rzeźbie, a nie jakiś prosty jedynie nadruk. Jej część zachodzi na ramię. Fajnie oddano charakterystyczne bufiaste portki, noszone przez wielu w sumie bohaterów tej serii. Mam tylko wrażenie, że te stawy w kolanach tak leciutko kłują w oczy, bo są dość widoczne, niezabudowane. No ale wiadomo, że nie będziemy i tak tego kolegi prezentować od tyłu. Głowa ma staw kulowy u nasady oraz drugi w szyi. Mamy w pełni ustawialne ramionka z delikatnie pracującymi stawami motylkowymi. No te ostatnie mogłyby mieć nieco większy zakres w sumie, bo ogólnie są trochę symboliczne. Ale jest obrót w bicku, podwójne łokcie, które jednak działają bardziej jako pojedynczy staw, bo wydatne bicepsy ograniczają trochę zgięcie, no i są nadgarstki na kuleczkach. Jest staw w klatce piersiowej oraz obrót w talii, niepełny rozkrok, obrót w udzie, pięknie pracujące podwójne kolana oraz stawy w kostkach i palcach stóp. No te ostatnie niby fajne, ale w sumie trochę ciężko balansować figurkę, gdy się na nich opiera.
Chiaotzu to technicznie rzecz biorąc akcesorium, ale że sam w sobie jest po prostu małą figurką, zasługuje na osobne omówienie. Przyjaciel Tien Shinhana jest bardzo sympatyczną miniaturką, do tego wciąż w pełni pozowalną. Brakuje mu jedynie jakiegoś stawu w tułowiu, no ale z uwagi na gabaryty można to wybaczyć. Bardzo ładnie się prezentuje, ma tę swoją charakterystyczną czapeczkę i rumiane poliki. Jakby jeszcze czapkę dało się zdjąć, ukazując ten jego pojedynczy włos, to już byłoby całkiem mega, no ale aż takich rzeczy nie wymagam. Kończyny wciąż w pełni ruchome, mimo że malutkie, nawet stópki się ruszają, choć nie mają zginalnych palców. Generalnie świetnie, że został dołączony do zestawu z Tienem. Nie wiem, jak bardzo to wpłynęło na cenę, ale totalnie uważam, że tego typu knypki powinny być po prostu dołączane do większych figurek, jeśli bohaterowie są powiązani fabularnie. Zastanawiające jest, że jeden i ten sam producent wydaje zarówno taki połączony zestaw, jak i też na przykład Anię ze Spy X Family już całkiem osobno, a gabarytowo to przecież bardzo zbliżone figurki. No cóż, dziwne decyzje producentów. Co do Yamchy, cóż, Yamcha jaki jest, każdy widzi. Jestem pewien, że fani tej postaci na pewno tę figurkę by docenili, bo bohatera oddaje naprawdę spoko. Ja za to jakkolwiek uważam, że technicznie jest tu wszystko na miejscu, nadruk na twarzy, detale, rzeźba, pozowalność i tak dalej, to emocjonalnie nie jestem tutaj przywiązany i dla mnie to jest po prostu taki średnio interesujący wizualnie chłop w stroju bardzo podobnym do tego u Goku. Nie jest to coś, za co powinienem winić tę figurkę, no bo robi to, co ma robić. Po prostu sam temat, sama postać w ogóle mnie nie jarają. Nie jest dla mnie emocjonująca wizualnie. I myślę, że z tej pary Tien Shinhan prezentuje się znacznie ciekawiej. No ale buźka jest ładna, fajne duże oczy, taka poczciwa mordka, ma oczywiście swoje kultowe blizny, dobrze wykonane. Z detali mamy taki znaczek, logotyp na piersi, końcówki paska są ruchome i elastyczne dla zabezpieczenia przed złamaniem. Pozowalność znowuż bardzo spoko, ponownie mamy staw w głowie oraz w szyi, całkowicie pozowalne ramiona, klata, talia, Yamcha może zrobić delikatny skłon, jest niepełny rozkrok, podwójne kolana, stópki, no znamy to już. Przyjrzyjmy się zestawom wymiennych części. W wypadku Tienshina Chiaotzu jest największym, najbardziej charakterystycznym akcesorium, ale można mu też oczywiście powymieniać ekspresję. Nie ma wyczepialnych buziek, tylko całe alternatywne główki. Zagniewana, krzycząca oraz zaskoczona twarz. Dłonie rozczapieżone, rozpostarte, jedna z wyprostowanymi dwoma palcami i bardzo ciekawa para łącząca się palcami. Chiaotzu również ma swój zestaw maleńkich piąstek. U Yamchy natomiast trzy alternatywne wyczepialne gęby, jedna bardzo szczególna, podobny dosyć zestaw dłoni. Mam wrażenie, że ich moldy niektóre po prostu się powtarzają, zwłaszcza te rozpostarte. Są też dwie części specjalnie do interakcji z inną figurką, ale o tym za chwilkę. W wypadku Tienshina zdziwiły mnie te dziabongi na wymiennych łebkach. Myślałem z początku, że to jakieś dziwne nadlewki, ale według instrukcji mają to być dinksy do podważania główki pod spodem, żeby je łatwiej wymieniać. Nie skorzystałem z nich ani razu, łebki wyczepiałem po prostu łapiąc za nie i dało radę. No to siłą lecimy z pozowankiem. To jak zwykle w wypadku tego typu fiksów sprawia mnóstwo frajdy. Wspomniałem już, że ciągłe żonglowanie wymiennymi częściami i podążanie za nimi, żeby się przypadkiem gdzieś nie zapodziały, bywa kłopotliwe, ale efekty są widoczne. Wojownicy Z mogą przybierać fafniaste puski, nawet Yamcha wypozowany prezentuje się o wiele ciekawiej niż statycznie. Dalej jednak wydaje mi się, że charakterem przoduje tutaj Tien Shinhan. Rozpostarte dłonie pozwalają na przykład idealnie imitować jego technikę oślepiania. Fajowe są też dłonie z łączącymi się palcami. Ich koniuszki mają po maleńkim bolcu oraz dziurce ułatwiającym to zadanie. Taka poza medytacyjna moim zdaniem bardzo tutaj pasuje. Również mały Chiaotzu daje radę, aczkolwiek jego rączek trzeba zwłaszcza pilnować, bo są malutkie. Jak raz to pstryknie gdzieś w kąt pokoju, to już pozamiatane.
No chyba że właśnie pozamiatamy i odzyskamy je. Nawet taka bździnka potrafi być ustawialna na wiele sposobów, no i może fajnie wchodzić w interakcję z większymi figurkami, jako że mogą go w miarę utrzymać. Zaraz, zaraz, a co to za inne dziecko się tu wkradło? Na osobne omówienie zasługuje specjalna twarz i części dołączane do Yamchy, które pozwalają odtworzyć to, jak brutalnie został potraktowany przez Androida dwadzieścia, czyli doktora Gero. Twarz jest złączona z dłonią doktora, natomiast dwa dinksy to fragmenty jego drugiego ramienia, którym przebił Yamcha na wylot. Żeby dokonać odtworzenia tej sceny, zakładamy Yamchy buźkę, a fragmenty ramienia mocujemy na krawędziach klatki piersiowej za pomocą przezroczystych widełek. Jest to bardzo proste do zrobienia i trzyma się dobrze. Teraz do pełnej sceny potrzebujemy tylko figurki doktora Gero, a tak się składa, że i ten pan został mi podesłany. Wypowiem się szerzej na jego temat w osobnym filmie, ale już teraz pozwolę sobie zaprezentować to mocno niestety poniżające Yamcha ustawienie. Wygląda to bardzo spoko, co prawda nie w stu procentach oddane, bo Gero nie może utrzymać Yamchy wyżej, ale jako takie symboliczne odtworzenie sceny jest moim zdaniem bardzo w porządku. Nie powiem, cool opcja, choć jest to no, mocno intrygujące, że najciekawszym akcesorium figurki Yamchy jest coś oddającego moment prawie że jego śmierci. No ironio. Porównania. Oczywiście musiałem ustawić wojowników Z razem, wcześniej prezentowani Goku oraz Vegeta. Wpuśćmy też trochę pań na tę czysto męską imprezę, S H Figuarts Sailor Moon Usagi Tsukino oraz Figma Kill la Kill Ryuko Matoi. No i Transformery, Studio Series osiemdziesiąt sześć Ratchet oraz Transformers jeden Alpha Trion. Przyjemne figurki. Dobrze mi się nimi bawiło, tak jak Goku i Vegetą, aczkolwiek odnoszę wrażenie, że o Yamchy seria ma trochę mniej do powiedzenia niż o Tien Shinhanie. I gdybym miał wybierać między nimi, wziąłbym na sto procent Łysola. Wybaczcie fani Yamchy, jakby miał on coś wizualnie wyróżniającego, poza tymi częściami dokonującymi na nim fatality, to pewnie spojrzałbym na niego życzliwiej. Ale jako część większej ekipy na pewno się sprawdzi. Ogólnie panowie się sprawdzają, no taki powiększony skład obrońców ziemi na bank ucieszy niejednego fana D B, zwłaszcza tej oryginalnej serii. Okej, to by było chyba na tyle w temacie. Dzięki wszystkim za uwagę, dzięki raz jeszcze lenguuu za udostępnienie tych ancymonów. Mówię papa i zapraszam ponownie. Do usłyszenia.